I co, musisz teraz ciągnąć kulę?
Relinquish your charm
O, tak, to co lubię najbardziej.
Dawaj, zasysaj tę kulę, mordo.
possible moment.
Co ja tu muszę zrobić?
Zasysaj kulę!
Now, uh, think of this like
Aha, bez...
Gargulki!
Przytrzymaj N, no i puść R T.
gobstones, if you will. But instead of throwing the
Co ja mam
<laughs> Musisz robić
marbles up,
robić?
gargle, gargle!
you are summoning them toward you.
Gurglaj tę kulę.
Aha!
The trick is to pull the sphere as far as possible,
Czekaj, co ja mam tu robić?
No przyciągnąć, ale nie tak, żeby spadła.
but not a bit more, or it'll fall.
Akcjuj ją.
Okej.
Yes?
Ale nie ta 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 ta.
Very good.
Mordo, znać takiego czarodzieja jak ty, to jest tylko i wyłącznie duma i satysfakcja.
Widzisz, jak ciągnę kulę? Ty tak nie potrafisz.
Nie, po, nie pociągnąłbym tak kuli, nawet jakby od tego moje życie zależało. Mor... O, o, żeś pociągnął tę kulę pięknie.
Splendid!
Przestań.
Pięknie. I z tego, z tego słyniesz, Fica. Z tego, jak ciągniesz kulę.
A ty, Kevin?
That's it!
A, przeciągnąłeś mi kulę za mocno.
A! Kurczaki.
A!
Bardzo
Very
<laughs>
dobrze.
good. Points to Slytherin. But there's certainly no sport in playing without some friendly competition.
No właśnie, no właśnie. Dobrze mówi pan Ronen.
Miss Onai, would you care to give our new student a bit of a challenge?
Dawaj.
Come on up.
A my zapraszamy na odcinek
Mm. Dokładnie, my jesteśmy dwoje gramy albo dwa gramy, jak to woli.
You'll be the
Fica.
Tutaj Fica, tutaj Kevin, gramy w Hogwarts Legacy, a przed państwem, przed wami mordeczkami, nasz wspaniały Radomos Bujda, który po rzuceniu zaklęcia, tak jak Tom Marvolo Riddle, ujawnia prawdziwą tożsamość, która brzmi: daj suba, mordo.
blues just as before, and Miss Onai, you are playing red. Clear? Yes, sir.
That is how it's
pięćdziesiąt
<laughs> Jestem
done.
punktów.
z tego tak dumny, jestem z tego tak, z tego tak durnie dumny. Siedziałem pół godziny <laughs> wymyślając anagramy. Dodaję suba, mordo. I powstał Radomos Bujda.
Very good.
Ty patrz, jak ja kulę ciągnę, bo jest remis na razie.
Let us see this.
Nie gadaj, że ona może mi wybić kulę.
Nie. Nie, nie dała rady.
Ale może.
To ty jej wybij kulę, stary. Nie, nie, nie. Pójdź bardziej w lewo.
No teraz jest git chyba.
Zaciągnij jej kulę tak, żeby jej wypadło.
Myślisz, że tak można?
Pewnie. Ciąg.
Nie, tak mocno. O!
O, za słabo pociągnąłeś kulę i mamy trzydzieści punktów, mordo.
Tak?
Brilliant.
A, mamy trzydzieści.
Here we go.
A, przy...
Ale ona teraz nam...
Sama się wybije? Ty tempa dzido, też ma trzydzieści.
I ale to... To się nam...
Tutaj, stary, zaciągnij...
Czyli to się...
Nie, nie, bo nasza spadnie.
To się nie... Ale to się nie nakładają punkty w takim razie, bo nasza wpadła niebieska na ten.
Okej. Okej. Musisz, stary, teraz zaciągnąć pięćdziesiąt.
Accio.
Tak jest.
O, i nice!
Perfekcyjnie pociągnięta kula.
Ona i ograna!
A perfect score. Remarkable.
Wiem, nie, jesteśmy niesamowici.
Oh yeah.
Jesteśmy Radomos.
Zwycięzca Radomos. Tak jest. I co, łyso ci? <laughs> Wow.
Pało? W sensie łysa pało.
Let us make this a bit more interesting, shall we?
Łyso ci pało. Łyso ci pało.
Pan profesor pokaże, jak ciągnie kulę?
Co, pojawiło jeszcze więcej kul?
O nie. O, mamy przeszkody.
A, okej, dobra.
Dobra,
I think we are well past
Ona pierwsza
Natsai, ciągnij pierwsza.
interesting at this point.
ciągnie. Ciąg tę kulę.
I'll say.
Wybierz kulę i ciągnij.
Enough chatter. Focus now.
Skup się.
You will need it.
Skup się, ciągnij mi kulę. Znaczy nie mi.
This round settles it all.
Ciągnij kulę. Dawaj. <gasps> Wow!
Wow! Ale zaklęcie.
To chyba jakaś magia, Fica.
trzydzieści.
<laughs> Ale słabo.
Słabo ciągnie, co?
Fica, pokaż, jak się ciągnie kulę.
Już pokazuję.
That is how it's done.
Tak jak gargulki. Tak powiedział pan nauczyciel. Uuu, uuu, wow.
Dawaj, dawaj! Tak jest. Widzisz? Tak się ciągnie.
To jest doświadczenie.
Tak o, tak o, tak o.
Excellent control there.
Wi, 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 wi.
To jest skill.
Let us see this.
O nie.
Swoją kulę przebije na pięćdziesiąt... Nie.
Nie, nie można chyba tak robić.
Ha, ha, ha. Można na bank.
Ale nie, nie, no nie sumowały się punkty.
No bo nikt nie przebił kuli.
Ja ci zaraz przybiję kulę.
O!
Czekaj, myślę, kiedy to zrobić.
No ciągnij.
No poczekaj, bo...
Teraz. Pięknie. O, stary, ty to masz wyczucie do ciągania kuli.
Tak jest, pięćdziesiąt!
Pięknie.
Wow!
Natsai, przegrywasz i to bardzo.
Nicely done.
Nawet jak ter... Jak, nawet jak walniesz pięć... Dobra, jak walnie pięćdziesiąt, to... Nie, już nie może wygrać. Nie może wygrać już.
Ona wszystko na trzydzieści. Skleiła kulę.
Ale słaba.
Skleiła kulę w jedno miejsce.
Dawaj, pokaż, jak się ciągnie kulę.
No, nie mogę.
Akcjuj.
O!
Nie żartuj! Nie! I tak wygraliśmy.
Jak nam...
<laughs>
Ja. Mam jedną kulę mniej, a i tak z tobą wygrałem.
Nac.
Eee.
Zwyciężyliśmy w korcie przywoływaczy.
Jestem pierwszy w kulach.
Mhm.
To by nic nie dało.
A, a jednak dało!
<laughs> To by nic nie dało.
Very good, both of you. Well done.
Patrz, jak byłeś pierwszy w kulach, to jesteś pierwszy w kulach i tyle.
I coś... A coś, a coś to więcej mamy dzięki temu? Czy to było takie dla fanów po prostu ciągnięcie kul?
No tak o, po co innego ciągnąć kulę? Przecież tam nawet pro, profesor Onan powiedział.
No nie wiem, punkty...
Class is dismissed.
Onan?
Gather your things on the
Ronan.
Ronan.
Ronen?
way out.
Onan.
Ronen.
Onan.
Ale ładnie nas wyprosił.
Good game out there. I must admit, I think I underestimated you.
Mhm.
Took me weeks to become proficient with Accio.
<laughs> Mam skillę w ciągnięciu kuli.
Took weeks for me to get anything right when I transferred here.
Ha! Jesteś leszczem.
It gets easier, I promise.
Pokonałem cię. Jakoś sobie radzę. Nie, cieszę się, że rozumiesz.
That's good to hear. It's a lot to take in all at once.
To put it lightly, I
Szczególnie w moim przypadku.
A lot to take in all at once.
remember how I felt when I first arrived. I transferred here from Uagadou just before my fourth year. My mother
Ugadu?
Skąd?
received an offer to teach divination here.
Ugadu.
Before I knew it, we had left Uganda and were halfway around the world at a new school in a new country.
A, Uganda. Czyli nie ma szkoły magii w Ugandzie.
Jak duży jest Ugadu?
Is Uagadou much bigger than Hogwarts?
Ugadu.
Łagadu.
Uagadou School of Magic is the largest wizarding school in the world. So yes, bigger than Hogwarts.
Czekaj, to czemu się przeniosła z Ugandy? A, bo jej mama zaczęła
Mm.
But it never seemed
wróżbić, okej.
Wróżbić.
intimidating or overwhelming to me. It always felt like home.
Pięknie.
Mm.
Is Uagadou a
Jak wygląda
Jak wygląda? O, no.
castle like Hogwarts?
szkoła?
Its address is Mountains of the Moon. It is not so much a castle as a beautiful
A, okej, okej.
Smoczy góry.
edifice carved out of the mountainside.
Nie, nie chcę być niegrzeczny, ale część mnie myślała, że to będzie wielka lepianka.
I remember the first time I saw it, the mist was so thick I could hardly make out anything at all.
No.
And then it just materialized before me,
No!
Jestem może trochę ignorancki w pewnych <laughs> kwestiach.
this enormous school that seemed to be floating in midair.
Ja Czarodzieje se zrobili lepiankę, bo co?
Nie, wie, nie wiem, nie wiem.
Bo są z Ugandy?
This may seem an odd question, but is magic the same there as it
No nie wiem, stary, no.
Nieładnie.
is here?
Mm.
Czy ma się inną magię?
But I did have to learn how to use a wand when I arrived here. Hardly anyone at Uagadou uses one.
What?
Cześć, cześć, cześć.
Palcem.
Niesam- Niesamowite, to czego używacie?
You can cast spells without a wand.
Oh, yes. I find wandless magic to be much more instinctive. Not to mention quite convenient if one is without their wand.
Strzela z palca.
I must admit, however, that I am growing quite fond of using a wand. It seems very dramatic.
O tak, bo po każdym zaklęciu robisz dobrą pozę nową.
It's nice to learn about another wizarding school.
Dziękuję.
Dzieny.
Thank you for asking.
Ugadu.
I do miss Uagadou, but I am glad to be here at Hogwarts.
Pani Onai, dziękujemy.
Ah, I think Professor Ronen wants to talk to you.
Nacajonaj.
Better not keep him waiting.
Boże, to było debilne z tą ulepianką.
Until next time.
<laughs> Jestem naprawdę ignorancki. Strasznie, strasznie.
Of course, you can use Accio.
A
Dawaj, bo on chce ze mną
Czekaj, ale jak
word, if you would.
porozmawiać.
If you're so inclined.
mają góry w Ugandzie?
Well, you'd be using it on your clothing to be
No to, no chodzi mi... No to powiedzieli, że to jest wykute w zboczu
A
You know
góry.
wodę mają?
Nie wiem. Mają?
Pierdziel.
Nie wiem, stary! No ja zawsze jak słyszę Afryka, wyobrażam sobie pustynia.
You wanted to speak with me, Professor?
I did. I trust your first charms lesson lived up to expectation.
Z palmami. Nie palmami. Jestem tępy, tak, jestem tępy.
Well, an outdoor competition wasn't exactly the lesson I was expecting, sir.
Z geografii miałem dwóje w każdej szkole.
What charm is there in the expected? You did well, managing to best as gifted a student as Miss Onai.
Jak przecież wiesz, że Afryka to kontynent, a nie kraj.
Thank you, Professor.
A mam nadzieję, że to...
Miss Onai is always a fierce competitor, though I sense that she is a bit distracted of late.
<laughs> No bo nas poznała, no.
Dokładnie.
Now, Professor Weasley has asked that your professors give you instruction
Radomos wpływa na psychę.
Bo jestem na piątym roku, tak, wiemy, wiemy, wiemy.
outside of the ordinary curriculum.
Tak, bo przeoczyliśmy pięć lat.
Expect to hear from me soon regarding a special assignment
Uspokój się, uspokój się, uspokój się.
Oh, aj, sorry.
that I am preparing for you.
A, <laughs> okej, panie profesorze.
<laughs> Jaka poza w ogóle. Pierwsza lekcja.
Tam, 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 tam. Mamy nowo nieodebrane nagrody. Mamy nowy poziom.
Uuu, daj.
Pokaż, pokaż menu. Chcę nowy poziom.
Co tu się robi? Poziom tu? Nie.
Tak.
Wyposażenie, kolekcja wyzwań.
Mamy coś do odebrania wyposażenia.
Uuu, akcesoria na ręce.
Uuu, tak.
Nice.
I twarz?
Ozdoby twarzy.
Okulary?
A nie chcemy.
Uuu, nie, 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 nie chcę.
A, zdejmij.
Ale czekaj, to nie daje jakiś...
Nic nie daje.
Nie daje skill, okej.
Akcesoria na głowę.
Tak, tak, stary, jesteśmy Londyńczykami. A, super.
Nie, no serio, nasza fryzura zniknie.
No dobra, dobra.
A jak zdejmę, nic się nie zmieni, nic nie daje, no właśnie.
Nic nie daje. Nie, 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 to nie daje żadnych skilli.
To by nic nie dało. Ale peleryny, patrz, jakiś szal, co to jest?
Uuu. Też nie ma nic. Ale fajnie wygląda.
Też nic nie. Tak nie.
Nie, lepiej bez, lepiej bez. Szaty. Nowa szata? Szara?
Nowe, nowe szaty króla. A tu mamy założoną. Aha, czekaj.
Uuu.
To my mamy założoną, teraz mamy zdjętą.
Nie. Tak, tak, tak. Teraz założona, tak.
To lepiej jak jest założona.
Była cały czas założona.
Tutaj też odzienie mamy założone.
Można... Co jest jak bez odzienia? Ściągnij nam ciuchy. <laughs>
<laughs> Jakie kalesony w ogóle, ej!
<laughs> Piżamka klasyczna.
Dobra, git.
Nice.
Jednak wolę mieć założone co nieco.
Mhm.
Inwentarz, talenty, kolekcje, wyzwania.
Czekaj, i nie mamy nic z tytułu nowego poziomu?
Nie wiem, nie wiem, nie wiem. Kolekcje. Tu się coś świeci.
Nie, tu jest jakiś... Coś odzyskałeś, zdobyłeś.
Odzyskałeś, zdobyłeś.
Strony Revelio. A, to jest ten pomnik, który odkryliśmy, okej.
To ten, dobra. No to nic.
No to nie, nie ma, nic nie ma.
Misje, brak zadań.
Nic nie ma. Dawaj, lecimy, lecimy uczyć się czego?
Zajęcie nowym czarną magią. Nie wiem.
Nowy zaklęć.
To teraz muszę wejść w mapę i wybrać sobie akceptuj to.
Tak. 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 Skrzydło astronomiczne uczymy się... Czego?
Nie wiem.
No było zaklęcie napisane.
Czarną magią.
Hello there.
Wiggle, wiggle.
You're the new student, aren't you?
I to ja jestem ignorancki.
To jest przed czarną. <laughs> Ale ja nie mówię tego wprost, tak jak ty.
Bo ja jestem tępy.
<laughs>
<laughs> Kocham wszystkich, ale,
Okej.
Protego!
ale w dziwny, ułomny
O nie,
Revelio.
sposób.
Protego. Coś mi się zawibrowało.
U! Coś dingnęło.
Coś mi zawibrowało. Co z tym? Da się coś zrobić?
Nie wiem. Idź nauczyć się czarów. Musimy umieć najpierw czary, a potem dopiero będziemy eksplorować nowe zakamarki Hogwartu.
Idę! Spokojnie. Przynajmniej biegnę normalnie, a nie sprintem, tak jak... Wow, co za lag.
No bo ja... Zależy mi na czasie, mordo.
I przy okazji zawroty głowy ludziom tworzysz.
Tak. Zawr- obracam głowę gdziekolwiek pójdę.
Tak! Ło, coś tu się na mnie patrzy. Siemanko.
Czy to jest...
Czarna magia?
<laughs> Monitoring?
<laughs>
To były C C T V?
Drętwota. Swallow.
Jesteśmy za Swallowem, nie?
Jęk wysiłku.
Swallow, swallow, dawaj.
Wydaj dźwięk wysiłku.
Ach! Nie, dobra, czekaj, inaczej. Dźwięk to będzie... Ach!
Perhaps you'd be good enough to blast each other to pieces on your own time.
O. O kurde.
I get new students every year, but I only have one Hebridean black skull. It was a token from the Great
Nie potknij się, pani.
<laughs> O kurde, i taka głowa na niego spadła.
Poacher Raid of eighteen seventy-eight. No doubt you've heard of it.
Zostałby smokiem?
Now, you may be asking yourself
Zostałby trupem.
Ze smokiem, ze smoczą głową.
how an old woman like me single-handedly took out the largest poacher ring in eastern Wales and lived to boast about it.
Już nie jesteś taka stara, nie przesadzaj.
No.
To chyba nie o niej chodzi.
Jak nie?
Tak?
Jak? A nie?
To ona zabiła kłusowników i zdobyła szkielet od nich?
To the wise, age matters very little.
No a o kim by mówiła?
Nie wiem.
Today we will review a spell that has saved me from death at the hands of dark wizards more times than I care to remember.
Widzisz? Levioso? To jest Wingardium Leviosa?
Levioso. Levioso.
To jest to?
Chy- może?
A levitation charm?
Levioso! A surprised opponent is a weak opponent.
Uuu!
I co, cwaniaczku?
Care to defend yourself, Master Prewett? No?
Teraz Undreso!
One thing I've learned as an unspeakable is the value of simplicity, especially in the heat of battle.
Undreso Maxima.
Now, let's practice what we've just learned, starting with something small.
Czy to nie jest Wingardium Leviosa?
Nie wiem.
To jest Levioso.
Ta, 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 Levioso.
Nie, no to wygląda jak, jak ten.
Levioso!
No Wingardium Leviosa, nie?
No właśnie.
Swish and flick. Obrót i trach. Wszystko za pierwszym razem. Jeszcze mamy rękawiczki jak profesjonalista.
Now, let's try something a little larger.
Żeby śladów nie zostawiać.
<laughs>
<laughs>
Dildosa.
Wingardium Dildosa. <laughs> Oho.
Całego tego masz podnieść?
Let us begin with the basic cast.
Całego.
Uspokój się. <laughs> Łeb się pali.
Czekaj. Sorry. Dobra. R T. I... I co? Nie mam...
I, i...
Nie mam... Muszę zmienić jakoś? A.
Uuu, okej. Masz, nie masz Levioso.
Mam. Gdzie piórko takie było?
Nie masz, masz zablokowane.
To co ja mam zrobić? R T.
Uży... Nie, może przyciągnij go?
Nie mogę nic zrobić.
Zaklęcie podstawowe. Po prostu machnij go tak.
See how the dummy deflected your cast?
A, odbijać. Dobra, dobra, sorry.
This time, cast Levioso first, then the basic
Widzisz? Widzisz, że się nie da? Teraz użyj Levioso, baranie.
Teraz jest cyk.
cast.
B.
Remember, a surprise
Levioso!
Dobra, najpierw muszę to i teraz
good. Now, the basic cast.
Tan, tan, taran, tan, tan. I teraz go dobij.
Jak?
No, zwykłym zaklęciem.
Well done.
Ciachaj go. Dobrze.
Wow!
Ale dostał po, po, po głowie.
Pięknie.
Pięknie.
Very good.
Pięknie.
But the best way to practice is by dueling.
Uuu. Se swallowem.
We'll start with you two. Duelists, take your marks.
Nie, nasz kumpel.
Time for a proper Hogwarts welcome.
Now, I want a fair duel using only Levioso, basic cast, and Protego.
Swallow? Dawaj. Wow! Wiggle, wiggle,
Okej.
You may begin.
swallow.
Pamiętaj, Protego jest Y. Więc broń się.
Ale to chyba nie będziemy tego używać teraz, czy będziemy?
Wszystkiego. Powiedziała Protego, podstawowe i Levioso.
Levioso!
Więc bij go podstawowym i teraz bij go podstawowym.
Lucky. Nothing lucky about it.
A jak on zacznie atakować, Protego napierdzielaj i potem Levioso i bij go dalej.
This cannot be your first duel. Let's just say I'm a quick learner.
Protego.
Protego.
Pięknie! I bij go. I teraz Levioso.
I do enjoy a lively duel.
Leviosuj go. Lew Leviosuj leszcza.
Levioso.
Only my students would have.
I bij go.
No biję przecież, spokojnie, nie...
Ale swallow...
Watch your opponent before you attack or defend yourself.
<laughs> Swallow. <laughs> Sorry.
Zrzuciłem go.
To, to, był, to był swallow w tym momencie.
Not bad for a beginner.
Widzisz, jak sobie dobrze radzę?
You give as good as you get.
Znaj swoje miejsce, Swallow.
Mordo, na, nawet pół zaklęcia w nas nie trafiłeś.
Seba, to ja będę tutaj najważniejszy w Slytherinie, nie ty!
Aha.
I put you on the spot, and you rose to the challenge.
I'm gonna swallow.
Mm.
Points to Slytherin.
Poczekaj.
Thank you, Professor Hecat.
No, nice.
Glad to have the opportunity to practice.
Wiadomix.
If what I've seen today
Mogę teraz panią
Pani profesor chce
is any indication,
podnieść?
wybaczyć właśnie.
we can expect great things from you.
Wiem.
I demand excellence from my students.
Po to tu jestem.
They are capable of achieving it, and they must achieve it.
No pewnie.
A classroom duel is one thing, but battling dark wizards, or as ever
Muszą.
No wiadomo.
more likely, goblins, is a different kettle of Grindylows entirely.
Goblin jest niższy.
Understood, Professor.
So, I'd advise you to keep practicing whenever you can.
No pewnie.
Perhaps Mister Sallow
Będę
Pan
will have some ideas for
ćwiczył.
Słowik podsunie ci
you.
<laughs>
pomysły.
Again, well done today.
Poćwiczymy razem wieczorem.
I shall reach out soon with additional assignments.
Chcesz dotknąć mojej różdżki?
Nie można chyba tak.
All right. That's enough spectacle for one day.
Do you want to swallow my uh, wand?
Class is dismissed.
Nice work.
O kurde.
I enjoyed that.
Well, that duel was quite
Niezła robota.
Było świe...
something.
O!
O!
<laughs>
Everyone will be talking about it.
It was certainly good practice.
Tak, o tym jak dostałeś...
Practice? Felt more like I was dueling an expert.
Trening?
Didn't expect a new student to be so deft with a
Jo. No raczej, jestem studentem piątego roku.
No!
wand. Then again, perhaps this wasn't your first duel.
Mhm.
Nie.
<laughs> Nie pierwszy raz.
Skrzyżowałem różdżki już kiedyś.
Walka na różdżki nie jest mi obca.
I've dueled enough.
Tak, tak.
Consider yourself lucky I held back.
Huh, fair enough.
O wow, nie, troszeczkę zbyt kozacko.
You owe me an honest duel when you aren't. You know, you might be a
Przecież dostał...
Cicho.
Nieważne.
perfect fit for a certain exclusive, unsanctioned dueling organization.
No pewnie.
Brzmi intrygująco.
Exclusive and unsanctioned.
No.
Count me in.
Wchodzę w to.
Excellent. Knew I was right about you.
Sebastian, wchodzę w to.
If you want to get the most out of your time at Hogwarts, you're
Sebastian, zapomniałem, że to jest Seba.
Sebastian Swallow, no jak?
going to need to break the rules now and then.
<laughs>
Whether it's joining a secret dueling club or sneaking into the restricted section of the library, you just have to be clever enough not to get caught.
Mm.
Thank you, Sebastian. I'll keep that in mind.
Pewa.
Good.
Dzięki, Seba. Będziemy pamiętać.
Pleasure chatting with you. I'm sure I'll see you soon. Perhaps somewhere unsanctioned? We'll see if your performance today was sheer luck or actual skill.
Mają klub swingersów.
Look for Lucan Brattleby near the clock tower entrance,
Koniecznie chcę się do niego zapisać.
Aha.
if you're interested. Till next time.
Okej. Okej, Sebastian.
Coś jeszcze ktoś do pogadania? Tam coś jeszcze było. Walnij Revelio, mordo. Reveliuj.
Jak się to robiło?
Revelio.
Lewo, strzałka w lewo.
Aha, szokowy. Po prostu.
O! Coś dingnęło.
Gdzie?
Nie, chyba nic nie dingnęło. Coś dingnęło!
Ale to zawsze dinga chyba.
Huh. Always thought Levioso was for first years.
Kim jesteś?
Not anymore.
No właśnie.
Tu coś jest, tu coś jest.
Stary, jesteśmy na piątym roku, a powtarzamy zaklęcia z pierwszego roku.
Dobra.
Hogwart, stary, z jakiegoś powodu coś, coś od nas chcą.
A co my tu musimy teraz?
Lecą nam, idą nam na rękę kompletnie. Dostajemy, stary, książkę, którego żadna inna osoba nie dostała. Dostajemy powtórki z pierwszych lekcji.
Jesteśmy wyjątkowym, wiesz.
No, Radomos jest naprawdę potężnym magiem i wszyscy chcą go bardzo szybko...
Revelio.
U! Ding? Słyszałem ding?
No ale coś tego dingu słychać dużo. Tu jest jakiś zamek poziom drugi.
Dingusa.
Tu jest jakaś skrzynia, ale ona jest za za.
Musimy... Tak, musimy ospelować się najpierw.
Co to jest tu? Uuu!
Uuu, nice!
Portret Iliusa.
Iliusa!
Piękny.
Prawie! Jeszcze jeden poziom, stary, i będziemy mieć nie wiem co.
<laughs> Sorry.
Źle idziesz, kompletnie źle idziesz. Pamiętaj, że jak dasz strzałkę w górę, to pokazujesz sobie y, gryffindorski path search, czyli G P S.
No, aha, to wystarczy otworzyć. O, jesteśmy na dole.
Revelio.
Revelio.
U? Ding? Tu jest coś.
Okej, to podnieśliśmy już.
A, okej, okej. Nowy fiu.
Kot!
Reweliuj go.
Mogę go?
To jest pewnie jakaś pani profesor.
Co ty gadasz?
Nie wiem, no stary, może głaszczesz jakiego, jakąś, jakąś mężczyznę teraz.
Jakąś mężczyznę?
<laughs> Jakąś mężczyznę. <laughs> Może nie.
Okej. Transmutacja. Co jest?
Stary, czy jeżeli by się ktoś zmienił w kota, jako transmut...
Nie, nie kończ, nie kończ.
Nie, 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 czy miał, mógłby mieć rójkę?
What about the room, Professor?
I was thinking the same thing, Deek.
O, wygląda
Smyk!
Perhaps you could help.
jak ty.
Mi przypomina twoją starą.
Oh, <laughs> excuse, Deek.
No ja myślę.
Ah, there you are.
<laughs>
Obraziłeś moją mamę.
Nie, twoją starą.
Tak!
<laughs> Nie myl.
I trust your first classes went well?
They did, Professor.
I heard as much from Professors Hecat and Ronen. Seems Professor Fig taught you quite a bit before you arrived.
Pewnie.
I'd wager there's a good deal more to your travels here than what you've told me.
Daj spokój! Tak, jesteśmy na piątym roku.
Co cię to... Pani Weasley, co cię to interesuje?
Nie, pani profesor, przestań.
Nothing more, Professor.
I see. Like trying to get a sonnet from a Streeler. Regardless, you must continue to build upon what you've learned.
Co jest toksyk?
Ty jesteś toksyk.
In that regard, I've asked your professors to help hasten your progress with some extra assignments.
Czy ona miała myśli...
Tak.
O tym wspomniał, tak.
Professor Ronen did mention something about that.
In fact, Professor Ronen will meet you outside momentarily to assign your first one.
My wszystko wiemy.
Now, regarding the trip to Hogsmeade I mentioned earlier, we've arranged to replace the supplies lost on your way here, including seeds, potion recipes, and spellcrafts.
Idziemy się napić? What?
Thank you, Professor.
Mieliśmy jakieś...
No mordo, ja miałem nasiona.
And Mister Ollivander will connect you with the perfect wand.
A.
You've managed your classes well with a borrowed wand, but you'll find the magic you cast with your own wand to be far superior.
Nie mamy jeszcze perfekcyjnej różdżki? O, wow! Okej. Możemy ruszać.
Nie chcemy wykorzystywać.
There's an Ollivanders in Hogsmeade.
There is. Most people are familiar with the shop in Diagon Alley. We're fortunate to have someone like him nearby.
Okej, czyli mamy drugiego Ollivandera po prostu, czy...
Mister Ollivander is a genuine craftsman and highly skilled wand maker. I would trust no one else to pair me with a wand.
Hmm. Czy pan Ollivander ma monopol, jest monopolistą.
I've never heard of a spellcraft before, Professor. What is it?
A spellcraft is a recipe of sorts used
Co jest magiczny wzór?
E równa się M C kwadrat.
when conjuring objects. I shall explain more about them when you begin working with transfiguration magic.
Okej.
Okej.
Can you tell me more about the potions shop, Professor?
J. Pippin's Potions stocks a wide array of potions
Możesz tam kupić cyjanek.
Pippin.
ingredients, although they rarely sell recipes.
Pippin.
Professor Sharp asked that they have a couple of particular recipes on hand for you.
Okej.
Okej.
I'm eager to get to Hogsmeade.
Mogę ruszać.
Very well. I'd like you to make your first visit to the village with a classmate. Help you get your bearings.
Swallow? Seba. Niech Seba z nami leci.
Perhaps Sebastian Sallow or Natsai
Albo pani Onai.
Albo jakaś...
Onai. I've noticed you spending time with them.
Swallow. Albo możemy wybrać.
Kogo wolimy?
Kurde.
Nati jest ciekawa. Ja chcę stary się dowiedzieć więcej o tym, jak wygląda szkoła magii w Ugandzie.
I'd like to go with Natty.
Excellent choice. Miss Onai is one of our most talented
Poza tym jest kobietą.
Mhm.
students. And she knows the area.
Nic nie umknie twoim, twojej uwadze, stary.
She'll keep you well clear of any of Victor Rookwood's undesirables en route.
Chyba wolimy
Rookwood?
A rather
kobiety, nie?
Mhm.
unsavory local. Best to avoid him and his associates, including his right hand of sorts,
Od czego?
Od czarnej magii.
Theophilus Harlow, if you can.
A z drugiej strony Swallow.
No.
Once you've finished Professor Ronen's assignment, your friend will meet you at the castle doors. No time to waste. The sooner you complete your work, the sooner you can enjoy a butterbeer at the Three Broomsticks.
Im szybciej skończysz, tym szybciej napijesz się piwa.
No, słuszne, słuszne porównanie.
No.
No, fair enough. Dobra, więc na tym zrobimy pauzę w przygodach Radomosa Bujdy, znanego również jako Daisuba Mordo.
Bujdy. Także wiecie, co macie robić.
Dokładnie. Dzięki jeszcze raz za oglądanie. Mam nadzieję, że Wam się podobało i że Wasz dzień będzie jeszcze bardziej udany. Z Wami był i Kevin, dwoje gramy.
Fica?
Coś chcesz dodać?
Do następnego!
Bye!